A gramy coś innego?
Czekaj. Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie awantura wyspy. No i dzisiaj, no, gramy w to. No i dzisiaj gramy w awanturę. No i widzowie, będzie dzisiaj awantura z Adamem, co nie?
No.
Mów głośniej.
Tak.
O, ocalały. Ja, widzowie. Nawet nie wiedziałem.
A, i to chyba ilość HP to.
Może?
I najlepiej przeżyłaś. A ja kiedyś tutaj się mapę wybijało. A czemu ta się nie wybija?
Kiedyś? Mów głośniej!
A czemu ta się nie wybija mapy, a kiedyś się wybijało?
Albo może ci komuś się to nie pasowało. Może ktoś nie lubi, jak wybiera mapę. Może dla niego to jest zbyt stresujące.
Nie przesadzaj.
Przesadzę.
Nie, czemu mnie nie tepnęło?
Tepnęło cię.
Nie, mnie nie.
Jak cię nie tepnęło?
Mnie nie tepnęło.
Niemożliwe.
Ja jestem na spawnie.
Jak?
No, a chcesz zobaczyć?
No to pokaż.
Zobacz.
No musisz się ruszać.
Ale ja zginąłem wtedy, kiedy was tepnęło. Ale jak działa?
O, co to jest? Co leci teraz?
Jak to działa te auto? Lego Hot Wheels Road.
No, Adam, ja nagrywam odcinek. Ej, rozwaliła się cała stodoła.
A zginiesz?
Nie. Żyję.
O. A, o tak. Dobra.
No weź mi, bo będziesz rozkładał. Ale wieje, ale wieje.
No spoko, fajne. Fajna zabawka.
Ej, coś bije. Coś bije, widzowie ich. Ała, coś mnie przegłota prawie. Ale lagi przez to. Powiem wam, nie fajnie, nie fajnie. Nie lubię, jak są takie lagi. Nie zgniataj mnie.
A ja tak ciekawości, ile masz subskrypcji?
To se sprawdź.
A jak?
Ja wiem jak.
A na telefonie, no tak.
Chodźmy, kto kaput? Gdzie jest kapucu? Ja se widzowie... Od czego ja zginąłem?
Ja nie wiem.
<coughs> Siema. Ruszaj się. Ruszaj się, golom.
Okej.
O! Ja nie przeżyłem. Łe. Ej, jakiś stoi na mnie. Zmartwychwstał, widzowie. To zmartwychwstanie, ten zmartwychwstanie. No chodź tu na górę. To będziesz. To zmartwychwstanie. To... Mapa, widzisz? Mapę?
No nie.
No to... Kurde.
Ile? O! Tepnąłem się.
For a life. Wiesz, gdzie ci polecam? Ja tu kiedyś grałem.
Ja idę na górę.
Bo to będzie, ja wiem, wianie. To będzie wianie. To ci tak polecam na górze, no.
No zobaczymy.
Widzę twoje macki.
I Piotrek ma 3 subskrypcje. To ja ci polajkuję filmy.
To lajkuj se. Lajkuj.
Like you dream, like you dream.
Widzisz, mam dwa takie same. Widzisz, Adam? Ostrzeżenie! Widzisz, burza.
Ja widzę, że się nie podoba osobom, bo te rozmawianie, wiesz?
Jakie rozmawianie?
No, rozmawiam z widzami. Ja wiesz?
Jakie rozmawianie?
Bo, no, nie pamiętasz parkour.
Co? Na serio?
No, 0 lajków i było jedno wyświetlenie.
Co pisali? A to normalnie.
A na niektórych nawet już jest 10 wyświetleń.
No, rozmawiam z wami, a ja tam. No bo tak średnio, wiesz? A oni coś piszą pod komentarzami, Adam? Nic.
A nie patrzę.
<clears throat> Nic nie piszą.
Komentarze.
Widzowie, piszcie, piszcie coś. Adam, ruszaj się! Zginiesz, bo cię ktoś przygniata.
Nie, nie nic.
Weź koło ściany tak bliżej. Wiesz, że może w ciebie walnąć piorun. Ej, powiedział! Ej, dwa powiedziały dobrze idą z Ikei. Ej, gram z Adamem wypływą podróż. 17, 14 wyświetleń.
No mówiłem ci.
Widzowie, subujcie. Subujcie, bo będę na was zły. Będę na was zły. No na serio.
Czy jak będziecie subować, to będzie zły na?
Nie, jak nie będziecie subować, to będę zły.
No właśnie, bo Piotrek się bardzo stara.
Ja się bardzo staram, widzowie. Płacę za mikrofon nie wiem ile. Czekaj.
$700.
Nie, czekajcie. Płacę za mikrofon 5000, a wy tego nie doceniacie. No jakie...
Ej, bo twój najstarszy film 2 tygodnie temu ma 21 wyświetleń.
Powiedział. Widziałem.
3008 ludziom się bardzo podoba.
Ile?
21 wyświetleń.
A ja mogę strzelać.
I 5 lajków, wiesz?
5 lajków? To ja lajkowałam, mój tata lajkował i wszyscy lajkowali. Ej, da się jechać tym? Ej, czołgiem ja jadę. Ej, czołgiem, wsiadaj do góry. O, jedziemy czołgiem, Adam.
Dobra. Ja się boję.
Ten, o.
Czy ty nagrywasz?
No. Wsiadaj, o. No dawaj. Celuj, a ja jadę.
Ale nie da się celować.
Raz, dwa, trzy.
Wiesz, gdzie się słucha? Od góry. Od boku, tu. Dobra. Ej, bijecie coś?
Raz, dwa, trzy.
Lubię.
Chodź, Olo, schodzimy.
A! Co? Ty zginąłeś?
Ej, bo to jest tornado.
Ej, weź uciekaj, chodź! Skacz!
Nie, jesteś łysy, łysa banie.
Ty masz łysą banię.
A ty też, i co? Aha.
Ha, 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 ha.
Au, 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 zginąłem.
A! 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 Zginąłem. Widzowie, ja jestem nubem. Nubem.
Ej, ale musi być odcinek z 3008.
Ej, widzowie, jak zlajkujecie i napiszecie 3008 pod komentarzem, to zagram w 3008 24 godziny.
Ej, bez kitu, z 3008 jest najwięcej wyświetleń.
Bo to 2 tygodnie temu.
I jeszcze z 6 dni temu mu 14 wyświetleń. Gra bez tytułu. Jest rekordzistą, wiesz?
Kto? Gra bez tytułu?
No, ale tylko jeden odcinek.
No. Widzowie, miałem słaby... Widzowie, wiecie co musimy zrobić? Dalszą część grania z Adamem. Wypływ podróż. Mango, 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 mango.
Gra bez tytułu.
Gra bez tytułu, widzowie, gra bez tytułu.
Bo Piotrkowi nie chce się nagrywać.
Bo...
Ale od razu informuję, szybciej nie będzie.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Mów, chodź, chodź, tu. No mów.
Widzowie, muszę wam powiedzieć, szybciej się nie będzie pewnie gra bez tytułu, tylko będzie płowa podróż, bo będzie nowy biom, nowe bossy i postaramy się na was nagrać wszystkie bossy i też na innych mapach.
Więc raczej szybciej będzie, gdzie Adasy Strip, a płowa podróż będzie, jak się zeeksportuje płowa podróż. Ej, bo to już 10 minut trwa.
Widzę.
Więc widzowie, bo my chyba już powoli kończymy.
Dobra, zróbmy jeszcze jedną. Adam, idź szybko, bo awantura nam się.
O już, awantura jest.
O kurde, o kurde, a co to? Ty znasz... Co? Co to?
Meteoryty.
Dobra, już jestem.
Tak, meteoryty.
Gdzie ty? Elo, siema. A, gdzie ty jesteś?
Na mieszkaniu.
Tu. Siema. Żeby na nas to nie waliło, chodź na górę.
Nie, na dole, bo to są meteoryty.
No w sumie no. Chodź pod drzwi. No chodź, tu zostaniemy. Chodź. Pod tymi. Pod schodami najlepiej. Widzowie, pod schodami. I zaraz wam pokażę grę.
Kierka, beberka.
Sierka, beberka, elo, body. I będzie tak, widzowie, ja zrobię cięcie i napiszę wam wszystko w pancie, ok? Robię cięcie. Widzowie, tak to wygląda. Tydzień. Jedna pływa podróż, jeden Doors, jeden Adjusted Strip, na pewno, na pewno, nie na pewno, pizza i jakieś tam gry.
I gry takie oddzielne, jak na przykład dzisiaj nagrywaliśmy takie niestandardowe gry.
A niestandardowe. I widzowie, może nie będzie codziennie i tak może zrobimy, że na jeden dzień będzie jakiś tam film i na drugi, wiecie, jakiś tam film i wiecie tak, o co chodzi.
Jakie moja myszka? O.
I widzowie, tak może zrobimy. Dobra. Widzowie, bo Adam się zbiera, bo my jedziemy do babci teraz. No i widzowie, nie wiem, czy ten film będzie dzisiaj.
Ten film ja bym dla ciebie zostawił na następny dzień i jeszcze jeden, jeżeli ma zapasowy. Żebyś w następny dzień nie musiał robić.
Nie wiem. No mam. No.
Bo będzie słaby internet.
Ale może w Doorsy pójdą.
No moim zdaniem, no może to widzowie, na pewno będzie tak, że na pewno coś będzie następny dzień albo bo 2 dni po tym wrzucę w niedzielę i no ten, i na pewno nie wiadomo co będzie, gdzie teraz nie będzie na pewno, no jesteśmy pewni, że nie będzie na przykład pływa podróż, do nie wiemy, a pizza też nie wiemy.
Okej.
Więc chyba kończymy, widzowie, pa.
Czekaj, jeszcze widzowie. Jak to było? Czekajcie, muszę sobie przypomnieć.
A co to jest?
Widzowie, będzie słabszy dźwięk filmów, bo nie biorę ze sobą mikrofon. Nie bierz, nie otwieraj chałuby. Będzie słabszy dźwięk filmów, bo w słuchawkach mam mikrofon, a to jest mikrofon, więc go zostawiam w domu, a jadę do babci, widzowie, jak coś. I może nie będzie filmów, może będą, nie wiem.
Zależy.
Zależy jaka gra, jaka wymagająca.
No zależy jaka gra. Czy ona potrzebuje, nie wiem, 15 kresek na przykład.
15 kresek, co ty mówisz?
Ale ja daję przykład. Na przykład będzie potrzebowała 15 kresek. No to takiego czegoś nie będzie, bo Piotrek nie ma w telefonie dobrego internetu.
Widzowie, jak coś, bo ja nie mam dobrego w telefonie internetu.
A ja też mam
U babci są chyba tak z 3 kreski, więc mogą być małe lagi, ale zrobię dużo filmów na zapas, powiem wam widzowie.
więc mogą być lagi.
Dużo na zapas zrobię.
I od razu ci mówię.
Może Minecraft. Minecraft może nagram.
O, no Minecraft na pewno będzie.
Minecraft, no, by był Minecraft i jeszcze, no, single player, może multi. No dobra, to widzowie, ja kończę.
No na pewno będzie Minecraft.
No na pewno, dobra, to widzowie, ja kończę, pa.
A ja sobie